Dzień dobry, witam. Tu Jacek Bartosiak, Strategy and Future. Dzisiaj przeczytam Państwu tekst pana Krzysztofa Uchnasta z, ze Strategy and Future na temat polskiej energetyki atomowej. Część pierwsza, tym razem w całości poświęcona Polskiej Rzeczypospolitej Ludowej i pracom nad atomem właśnie w, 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 na poprzednice trzeciej Rzeczypospolitej. Polska energetyka jądrowa, czasy P R L, część pierwsza. Polska jest jedynym krajem byłego bloku wschodniego, w którym nie wybudowano elektrowni atomowej. Bloki energetyczne w Żarnowcu były co prawda w budowie już od tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego trzeciego roku, ale decyzją rządu Tadeusza Mazowieckiego prace nad nimi zostały wstrzymane w roku tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym, a realne działania zmierzające do postawienia bloków energetycznych zasilanych atomem zaczną się dopiero teraz. Warto jednak się zastanowić, jak to się stało, że przez długie lata Polski Ludowej żadnej ekipie rządzącej nie udało się doprowadzić do stworzenia polskich elektrowni atomowych. W ogóle też nasz tekst jest opatrzony bardzo ciekawym zdjęciem elektrowni jądrowej w Żarnowcu, yy, która w dużej mierze była dokończona. Znaczy w dużej mierze była już, no, no nie dokończona, ale zaawansowana. Będę o tym czytał w tekście. <clears throat> Wielkie plany industrializacji kraju oraz rozwoju wsi, co wiązało się również z jej elektryfikacją, oznaczały, że w Rzeczpospolitej Ludowej zapotrzebowanie na energię elektryczną stale rosło. Praktycznie od początku istnienia P R L, oprócz hut i innych zakładów przemysłu ciężkiego, władze zmuszone były budować elektrownie. Oprócz decydentów w kraju z polskich potrzeb w tym zakresie zdawali sobie sprawę również politycy zagraniczni. Warto w tym momencie odnotować informację, którą były premier P R L Piotr Jaroszewicz podzielił się w książce Przerywam milczenie, opublikowanej na początku lat dziewięćdziesiątych. Otóż kiedy w marcu tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego roku jako wicepremier i minister związany ze sprawami ekonomicznymi udał się z oficjalną wizytą do Stanów Zjednoczonych, gospodarze mieli się postarać o rozmowy z koncertem, z koncernem Westinghouse, no tym właśnie, co buduje elektrownię atomową. Nie był to odosobniony przypadek wskazujący na to, że w początkowych latach Polski Ludowej zachodni przemysł liczył na możliwość współpracy z naszym państwem. Chociaż pierwszy polski reaktor atomowy EWA został zbudowany na licencji radzieckiej, którą to Z S R R zaoferował nam w roku tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym piątym, to równolegle z propozycją radziecką Warszawa otrzymała oferty z Wielkiej Brytanii. Z oczywistych powodów wszelkie tego rodzaju propozycje i rozmowy nie przełożyły się na wejście zachodnich koncernów do Polski, ale dobrze obrazują one, jakim atrakcyjnym rynkiem była rozwijająca się Polska. Władze komunistyczne postawiły jednak na rozwój elektrowni węglowych. Lata sześćdziesiąte to czas kontynuacji budowy bloków opalanych węglem kamiennym oraz wprowadzania na większą skalę elektrowni zasilanych węglem brunatnym. Już w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym dziewiątym roku na zjeździe K C P Z P R podjęto decyzję, że w nadchodzącej pięciolatce udział energii z węgla brunatnego wzrośnie z czterech i pół procent aż do dwudziestu dziewięciu procent w roku tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym piątym.
Należy jednak zauważyć, że sama technologia jądrowa była już wtedy w Polsce obecna i rozwijana. Oprócz reaktora badawczego EWA, który rozpoczął pracę w czerwcu tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego ósmego roku, w pierwszej połowie lat sześćdziesiątych uruchomiono jeszcze reaktory Anna i Maryla. Rozwój atomistyki doświadczalnej nie przełożył się jednak na decyzje polityczne dotyczące budowy elektrowni atomowych. Historycy zgodnie uważają, że wynikało to z silnej pozycji lobby węglowego, wzmacnianego w Polsce kolejnymi decyzjami o otwieraniu kopalń i rozwijaniu przemysłu ciężkiego. Budowa elektrowni węglowych wiązała się z zapewnieniem trwałego zwiększania zatrudnienia i środków, jakie władza centralna przekazywała na sektor górniczy. Na przełomie lat sześćdziesiątych i siedemdziesiątych część krajów bloku wschodniego zaczęło się starać o pozyskanie technologii Z S R R i rozpoczęcie budowy pierwszych bloków napędzanych energią atomową. Przygotowania do budowy elektrowni atomowej w Polsce zaczęto już w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym szóstym roku przy okazji tworzenia programu rekonstrukcji branż, gałęzi przemysłu i regionów. Były to jednak dokumenty operujące bardziej na poziomie koncepcyjnym oraz tworzone przez zespoły robocze niż przez decydentów, którzy w celu utrzymania swojej bazy politycznej musieli dbać o interesy lobby przemysłowych. Niestety polskie działania w tej kwestii zostały zatrzymane przez wydarzenia z marca tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego ósmego roku. W wyniku czystek partyjnych odwołany ze stanowiska został Wilhelm Billig, będący pełnomocnikiem rządu do spraw wykorzystania energii jądrowej. Jego odejście przełożyło się również na czystki w Instytucie Badań Jądrowych, gdzie Billig był uznawany za jednego z głównych organizatorów pracy. Uważa się, że zmiany personalne przynajmniej częściowo sparaliżowały pracę nad wykorzystaniem atomu w polskiej energetyce w następnych latach. Wydaje się, że najciekawszym okresem w polskiej energetyce atomowej były lata siedemdziesiąte. Poważnym impulsem do zmian był kryzys energetyczny z zimy tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego dziewiątego roku. Ujawnił on znaczne problemy polskich elektrowni oraz całej infrastruktury energetycznej. Dodatkowo w roku tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym Ministerstwo Górnictwa i Energetyki ogłosiło, że trwające budowy elektrowni przedłużą się, a na część z nich trafiają wadliwe podzespoły. Chcąc uzdrowić zaistniałą sytuację, władze planowały rozpocząć dywersyfikację źródeł energii. Słuszne wnioski i plany zostały jednak szybko zarzucone przez prezydium rządu oraz nową ekipę, która doszła do władzy po wydarzeniach z grudnia roku tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego. Edward Gierek ogłosił powrót do rozwoju energetyki opartej na węglu brunatnym, tak więc zostały utrzymane dawne priorytety. Jednakże nie zrezygnował on całkowicie z budowy elektrowni atomowych. Świadczy o tym podjęta w sierpniu tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego pierwszego roku decyzja prezydium rządu o budowie pierwszej polskiej elektrowni atomowej. Był to jednak moment, w którym wiele krajów bloku wschodniego starało się już o uzyskanie zgody na transfer technologii atomowych i budowę bloków energetycznych na swoim terenie. Dlatego też, jak piszą w swojej książce Wiek energetyków Bartłomiej Derski i Rafał Zasuń, w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym trzecim roku przewodniczący Gosplanu Iwan Bajbakow Przekazał polskim władzom informację, że ze względu na obciążenie rodzimego przemysłu licznymi zleceniami na budowę urządzeń dla krajowych elektrowni oraz dla tych państw, które podpisały już odpowiednie umowy, urządzenia dla elektrowni atomowej w P R L będą mogły zostać dostarczone najwcześniej w latach tysiąc dziewięćset osiemdziesiąt jeden osiemdziesiąt trzy. Co ciekawe, przywoływany już wcześniej były premier Piotr Jaroszewicz mówił, że władze P R L świadomie odsuwały w czasie rozpoczęcie budowy w Żarnowcu, gdyż chciały uniknąć przestarzałych konstrukcji i nie w pełni bezpiecze-, bezpiecznych reaktorów na licencji radzieckiej. Jest to wersja zgoła odmienna od tej przedstawionej przez autorów wspomnianej książki. Nie można tego postrzegać jedynie jako próby wybielenia swoich decyzji politycznych przez byłego premiera już w czasach trzeciej Rzeczypospolitej. Świadczą o tym słowa samego Edwarda Gierka, który wskazywał, że jako urzędujący premier Jaroszewicz wykazywał się brakiem zaufania i dużym sceptycyzmem wobec technologii radzieckiej. Miał on nawoływać do wstrzemięźliwości i poczekania, aż Z S R R udoskonali posiadane technologie i będą one na satysfakcjonującym polski rząd poziomie. Efekty rezygnacji z energetyki atomowej, niezależnie od powodów tego rodzaju decyzji, widać w programie rozwoju polskiej energetyki do roku tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego piątego roku, kiedy to, który to program został uchwalony przez Radę Ministrów w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym piątym roku. Zatwierdzony program nie przewidywał budowy elektrowni atomowej na terenie P R L. Niechęć polityków będących ówcześnie u władzy do energetyki atomowej pochodzącej ze Związku Radzieckiego oraz do wybudowania w kraju elektrowni napędzanej atomem jest o tyle interesująca, że to właśnie w latach siedemdziesiątych władze centralne zdecydowały się przeznaczyć miliard złotych na badania nad pozyskaniem energii z atomu. Była to jednak inna technologia niż ta obecna w radzieckich reaktorach atomowych, gdyż nie chodziło w niej o rozszczepianie jąder atomu, ale o ich fuzję, czyli fuzję termojądrową. W tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym ósmym roku naukowcom w Stanach Zjednoczonych udało się doprowadzić do pierwszej kontrolowanej reakcji termojądrowej. Początkowo urządzenia służące do prób naukowych mających dać reakcję termojądrową, która docelowo osiągnie poziom krytyczny, były bardzo duże i kosztowne. Szansa na zmianę pojawiła się w latach sześćdziesiątych. Przełomem, który na nowo zwiększył zainteresowanie badaczy na całym świecie i spowodował, że zdaniem naukowców z tamtego okresu przeprowadzenie fuzji termojądrowej o dodatnim wy-, wyniku energetycznym było na wyciągnięcie ręki, było odkrycie laserów latem tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego trzeciego roku, a więc dwa lata po skonstruowaniu pierwszego na świecie lasera, polski zespół naukowców z Wojskowej Akademii Technicznej pod kierownictwem podpułkownika doktora Zbigniewa Puzewicza zbudował pierwszy w kraju laser gazowy. Zwłaszcza jeszcze w tym samym roku uruchomiono również sławny laser rubinowy. Ze względu na niezdrową <clears throat> rywalizację między naukowcami na uczelni, Prace nad laserami w kraju na kilka lat się zatrzymały, ale już pod koniec lat sześćdziesiątych zaczęto prowadzić je na nowo. Było to możliwe również dzięki temu, że będący w sporze z doktorem Puzewiczem rektor uczelni został zastąpiony w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym siódmym roku przez generała profesora Sylwestra Kaliskiego. Kaliski był zainteresowany rozwojem badań nad laserami dlatego, że widział ich zastosowanie właśnie w pracy nad osiągnięciem fuzji termojądrowej. W tamtych latach pracę nad syntezą termojądrową oraz nad wykorzystaniem laserów prowadzono tylko w wąskiej grupie państw. Na początku lat siedemdziesiątych w gronie państw, którym udało się przeprowadzić z sukcesem reakcję fuzji, znajdowały się Stany Zjednoczone, Związek Radziecki, Wielka Brytania, Francja, Niemcy i Włochy. Sylwester Kaliski już od tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego siódmego roku prowadził prace teoretyczne dotyczące fuzji termojądrowej. Przekonany o potencjale drzemiącym w technologii laserowej, to właśnie w tym kierunku zaczął prowadzić swoje badania. W archiwach zachowała się notatka, którą generał przekazał w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym dziewiątym roku ministrowi obrony Wojciechowi Jaruzelskiemu. Pisał w niej, że postęp prac w zakresie laserów dużej mocy będzie oznaczał, że już niedługo zniesiona zostanie bariera technologiczna i państwa o średnim potencjale technologiczno-ekonomicznym będą zdolne do stworzenia broni atomowej. W dalszej części dokumentu można przeczytać, że rektor W A T u proponuje nawiązać wyścig technologiczny, który może postawić Polskę w gronie państw zdolnych do wytwarzania broni laserowo-wodorowej. Zapisy te można postrzegać wręcz w charakterze sensacyjnym, ale historycy uważają, że nakreślona przez profesora Sylwestra Kaliskiego wizja miała być raczej sposobem na uzyskanie dodatkowych środków na badania nad fuzją termojądrową niż propozycją skonstruowania bomby dla władz P R L. Faktem jest, że Kaliski uzyskał przychylność władz i mógł bez przeszkód kontynuować swoją pracę. Jej efektem był eksperyment przeprowadzony w kwietniu tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego trzeciego roku, kiedy to zespół pod przewodnictwem profesora osiągnął fuzję termojądrową. Stało się to zaledwie sześć lat po rozpoczęciu badań w tym obszarze przez polskich naukowców oraz przy znacznie niższym koszcie eksperymentu niż w innych wspomnianych już wyżej państwach. Polska dołączyła do grona sześciu krajów będących na szpicy badań nad syntezą termojądrową. W tym okresie wśród naukowców, którzy na całym świecie zajmowali się fuzją termojądrową, panowało przekonanie, że osiągnięcie reakcji, podczas której przekroczony zostanie punkt krytyczny, czyli dodatni bilans energetyczny reakcji fuzji, jest kwestią najbliższych lat. Przekonany do tego był również profesor Kaliski. Oznaczało to, że w niedalekiej przyszłości możliwe do uzyskania będzie źródło stosunkowo taniej, praktycznie niewyczerpanej i czystej energii. Wizja ta ze zrozumiałych przyczyn mogła rozbudzić nadzieję wielu decydentów. Stało się tak bez wątpienia z Edwardem Gierkiem, premierem Jaroszewiczem oraz ich zapleczem politycznym. W lutym tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego trzeciego roku A więc na ostatniej prostej, przed wiosennym eksperymentem, decyzją pierwszego sekretarza został powołany specjalny zespół L H K I, którego zadaniem miało być prowadzenie prac nad fuzją jądrową oraz jej wykorzystaniem w energetyce i wojskowości. Szefem zespołu został sam Edward Gierek, a oprócz niego w skład weszli premier Piotr Jaroszewicz, minister obrony Jaruzelski, minister nauki, szkolnictwa wyższego i techniki Jan Kaczmarek oraz przemysłu maszynowego Franciszek Szlachcic. Rozpisany i zatwierdzony został pięcioletni plan pracy i finansowania, w ramach którego zdecydowano o przeznaczeniu miliarda złotych i przedzieleniu dodatkowo stu etatów do prac nad kwestią fuzji. W ramach tej pomocy państwo wykorzystało również służby do sprowadzenia do kraju potrzebnych urządzeń technicznych, których oficjalny zakup był niemożliwy ze względu na obowiązujące amerykańskie sankcje technologiczne. W grudniu tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego czwartego roku generał Sylwester Kaliski został powołany na stanowisko ministra nauki, szkolnictwa wyższego i techniki. Przestał być wtedy również rektorem Wojskowej Akademii Technicznej, ale już w kolejnym roku objął stanowisko dyrektora w stworzonym przez siebie i podległym bezpośrednio ministerstwu Instytucie Plazmy. <clears throat> Instytucie Fizyki Plazmy Laserowej i Mikrosyntezy. Według dostępnej informacji Kaliski nigdy nie był zainteresowany działalnością polityczną. Zdarzało się, że podczas posiedzeń rządu rozwiązywał równania potrzebne do dalszej pracy nad fuzją, a następnie odchodził od stołu, aby zatelefonować do instytutu i przedyktować swoje przemyślenia. Jego obecność w rządzie należy więc tłumaczyć jako chęć zapewnienia poparcia, zarówno finansowego, jak i politycznego dla prac nad fuzją. Poparcie dla krajowych badań nad fuzją było bezpieczne, a finansowanie bezprecedensowe. Nie zmieniało to jednak tego, że inne kraje posiadające zdolność do prowadzenia badań nad syntezą termojądrową przeznaczały na ten cel dużo większe sumy pieniędzy. Tymczasem zarówno metody, w których wykorzystano technologię laserową, jak i badania prowadzone w tokamakach były bardzo kosztowne. Bardzo szybko po przeprowadzeniu eksperymentu z, eksperymentu z wiosny tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego trzeciego roku zorientowano się również, że aby osiągnąć punkt krytyczny, potrzebne jest dostarczanie znacznie większej ilości energii. Oznaczało to potrzebę budowania znacznie większych laserów. Dlatego też zespół pod kierownictwem generała Sylwestra Kaliskiego zaczął poszukiwać alternatywnych i zarazem tańszych sposobów na przeprowadzenie fuzji. Początkowo rozpoczęto pracę nad metodą hybrydową Focus Laser. Zgodnie z jej założeniami, w przestrzeni wypełnionej gazem miało dochodzić do silnych wyładowań elektrycznych, które powodowały wytworzenie i kompresję plazmy. Dopiero na tym etapie używano laserów, które swoją energią doprowadzały do wytworzenia fuzji termojądrowej. Przeprowadzone eksperymenty pozwoliły na osiągnięcie wydatku neutronów przypadającego na jeden Joule energii lasera rzędu dziesięć do potęgi siódmej, dziesięć do potęgi ósmej. Oznaczało to wynik od stu do tysiąca razy lepszy niż w eksperymentach czysto laserowych. Polska była jednym z pierwszych krajów, który podjął tego rodzaju próby kombinowane i pierwszym, gdzie udało osiągnąć się taki sukces. Warto zaznaczyć, że na tym etapie prac badania prowadzone przez zespół Kaliskiego nie były tajemnicą, a wyniki eksperymentów były publikowane w czasopismach naukowych oraz konsultowane podczas spotkań z naukowcami zarówno z Z S R R, jak i z Zachodu. Sam Kaliski często jeździł do Związku Radzieckiego oraz do Stanów Zjednoczonych i innych krajów zza żelaznej kurtyny. Współpracował z radzieckim laureatem Nagrody Nobla Nikołajem Basowem. Jego otwartość, normalna w świecie nauki, okazała się podejrzana dla służb. Dlatego też Wojskowa Służba Wewnętrzna otworzyła wobec niego teczkę materiałów wstępnych. Dostępne są również niepotwierdzone informacje mówiące o tym, że Sylwestrem Kaliskim interesowały się służby wywiadowcze zarówno Z S R R, jak i U S A. Nie powinno to jednak dziwić, jeśli weźmiemy pod uwagę, że był on postacią stojącą za bardzo zaawansowanymi badaniami najnowszych technologii w kraju, po którym tego typu aktywności się nie spodziewano. Poszukując kolejnych rozwiązań hybrydowych mogących pozwolić na osiągnięcie fuzji termojądrowej niższym kosztem, zespół profesora Kaliskiego rozpoczął badania nad wykorzystaniem precyzyjnych wybuchów w celu wstępnej kompresji próbki, która następnie zostałaby ostatecznie skompresowana, skompresowana energią lasera. Sam pomysł na wykorzystanie materiałów wybuchowych jako narzędzia służącego do początkowego skompresowania plazmy zrodził się już na przełomie roku tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego trzeciego i czwartego. Prace nad tą metodą nabrały rozpędu w latach kolejnych i przyniosły bardzo obiecujące wyniki wstępne. Wynikało z nich, że już w prostych układach kombinowanych użycie energii pochodzącej z wybuchu pozwalało zredukować energię lasera potrzebną do uzyskania fuzji nawet o połowę. Prace nad stworzeniem odpowiednio skumulowanego i precyzyjnego wybuchu spowodowały, że zespołowi naukowców z Instytutu Fizyki, tak się nazywało, przeczytam to dokładnie. No tak, teraz nie mogę znaleźć tego. Mam skrót, no ale dobrze. <clears throat> Udało się osiągnąć wybuch w układzie stożkowym, który wytworzył ciśnienie czterdziestu milionów atmosfer. Było to w tamtym momencie najwyższe osiągnięte ciśnienie przy użyciu materiałów wybuchowych w ciele stałym na świecie. Wyniki badań okazały się na tyle korzystne, że zespół profesora Kaliskiego doszedł do wniosku, że osiągnięcie fuzji termojądrowej jest możliwe wyłącznie za pomocą metody wybuchowej, bez użycia lasera. Od tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego szóstego roku prace prowadzono już tylko w tym kierunku. Sam profesor nie odrzucał w pełni możliwości wykorzystania lasera, uważał jednak, że jego rola ulegnie zmianie. Będzie on mógł być wykorzystany do dodatkowego zwiększenia energii po uzyskaniu fuzji w wyniku udoskonalonej metody czysto wybuchowej. Warto jeszcze odnotować, że metoda wybuchowa była oryginalnym pomysłem polskiego zespołu badawczego i żaden inny kraj na świecie nie prowadził wcześniej tego rodzaju badań.
We wrześniu tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego siódmego roku na poligonie Wojskowego Instytutu Technologii Uzbrojenia pod Warszawą przeprowadzono próbę metody wybuchowej, która zakończyła się sukcesem. W wyniku profilowanego, koncentrycznego wybuchu udało się stworzyć warunki potrzebne do zajścia fuzji termojądrowej. Zespół udokumentował i opublikował wyniki eksperymentu. O znaczeniu dokonania mogą świadczyć dwa następujące wydarzenia. Wynikami eksperymentu oraz pracami teoretycznymi zainteresowała się administracja Stanów Zjednoczonych. Departament Energii zlecił jednemu z krajowych specjalistów z zakresu fuzji termojądrowej sporządzenie, sporządzenie specjalnej analizy, która została przygotowana i opublikowana w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym dziewiątym roku. Z kolei w Związku Radzieckim również uznano wagę dokonań polskiego zespołu naukowego i zdecydowano się na samodzielne powtórzenie eksperymentu. Udało się to dopiero dwa lata później, a zespół, który wytworzył fuzję metodą wybuchową, składał się z naukowców ze trzech uczelni: Instytutu Fizyki Akademii Nauk, Instytutu Fizyki Teoretycznej imienia Landau oraz Instytutu Fizyki Chemicznej. Sam Sylwester Kaliski został w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym siódmym roku doktorem honoris causa Uniwersytetu Moskiewskiego imienia Łomonosowa. Miał zostać również członkiem zagranicznym Narodowej Akademii Nauk U S A, ponieważ naukowcy z M I T planowali zaproponować jego kandydaturę podczas posiedzenia Akademii, jednak, Akademii. Jednak tragiczna śmierć profesora zniweczyła te plany. W tym momencie należy poświęcić nieco miejsca próbie wyjaśnienia różnego rodzaju teorii i pogłosek, które narosły wokół postaci profesora Kaliskiego. Gros z nich dotyczy domniemanych prac nad skonstruowaniem przez Polskę bomby neutronowej. O tym, że władza myślała o tego rodzaju zagadnieniach, świadczą wypowiedzi Edwarda Gierka, który miał kilkakrotnie mówić, że warto, aby Polska miała swoją bombę atomową. Miał on również zlecić naukowcom, aby przeanalizowali możliwości techniczne konstrukcji bomby. W przytoczonej już wcześniej notatce generała Kaliskiego pisze on właśnie o możliwościach produkcji broni atomowej tego typu. Nawet jeżeli pozostać przy założeniach historyków, którzy utrzymują, że był to jedynie zabieg mający na celu pozyskanie finansowania na badania, to mógł on przecież stać się przyczynkiem do planów snutych przez elity polityczne. Edward Gierek miał się również rozpytywać naukowców o to, czy istnieje możliwość przeprowadzenia próby takiej broni w tajemnicy przed Związkiem Radzieckim, ale badacze wykluczyli prowadzenie, powodzenie tego rodzaju przedsięwzięcia. To właśnie te dyskusje o możliwych próbach jądrowych, które miałyby się odbywać pod ziemią na terenie Bieszczad, przyczyniły się do powstania wielu teorii spiskowych. Według dostępnych informacji przygotowanie miejsc pod jakiekolwiek eksperymenty w polskich górach zatrzymało się jednak na etapie rozważań koncepcyjnych. Faktem jest, że w drugiej połowie lat siedemdziesiątych część prac zespołu naukowego Kaliskiego była utajniona. Dotyczyło to szczególnie badań nad wybuchową i laserowo-wybuchową metodą otrzymywania fuzji. Sam profesor tłumaczył to tym, że metody wybuchowe, jakie opracowuje instytut, mogą zostać wykorzystane do celów wojskowych.
Profesor Kaliski miał opinię kierowcy lubiącego prędkość i niebezpieczną jazdę, ale po jego śmierci w tym względzie narodziło się wiele przekłamań. Pierwsze z nich dotyczyło wypadków, jakie profesor miał kilkukrotnie spowodować. Po głębszym wczytaniu się w dostępne źródła okazuje się jednak, że wypadki te tak naprawdę były jedynie stłuczkami. Prawdą jest, że profesor miał skłonność do pracoholizmu. Wielokrotnie zdarzyło się, że po pracy w ministerstwie do późnych godzin nocnych przesiadywał w instytucie, choć następnego dnia rano już z powrotem musiał być obecny w ministerstwie. Jednakże, jak wiemy z zeznań jego żony Ireny, piątego sierpnia tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego ósmego roku profesor był wypoczęty. Jechał na zasłużone wakacje. Małżonkowie nie spieszyli się. Podczas drogi z Warszawy nad morze trzykrotnie się zatrzymali. Jedli. Profesor kąpał się w jeziorze. Spotykane często wytłumaczenie, jakoby Kaliski miał doprowadzić do wypadku ze względu na przepracowanie i zmęczenie, również nie może zostać uznane za prawdopodobne. Nie zmienia to jednak tego, że na wysokości miejscowości Mostowo samochód prowadzony przez profesora niespodziewanie zjechał z drogi, ściął drewniany słup, małe drzewo i zatrzymał się dopiero po uderzeniu w dużą sosnę. W wyniku poważnych obrażeń głowy profesor, którego próbowano uratować w szpitalu przy ulicy Szaserów w Warszawie, nie odzyskał świadomości, był utrzymywany przy życiu przez aparaturę medyczną. Po konsultacjach z lekarzami krajowymi oraz sprowadzonymi specjalnie z zachodu uznano, że nie ma szans na jego uratowanie. Sylwester Kaliski zmarł szesnastego września tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego ósmego roku. Celem niniejszego artykułu nie jest rozstrzygnięcie, czy Kaliski padł ofiarą zamachu. Należy jednak zaznaczyć, że śledztwo prowadzone przez policję zawiera wiele trudnych do wytłumaczenia braków. Droga była sucha, warunki bardzo dobre, a biegli nie znaleźli śladów hamowania oraz nie stwierdzili winy kierowcy i po tym fakcie śledztwo umorzono, nie podejmując próby wyjaśnienia przyczyn wypadku. Dodatkowo, jak zeznała żona profesora, na chwilę przed wypadkiem małżeństwo zbliżyło się do jadącej nieco wolnej Nysy, a kiedy Fiat prowadzony przez profesora znajdował się bezpośrednio za tym pojazdem, ten miał nagle zacząć hamować. Także jak zeznała żona profesora, na chwilę przed wypadkiem małżeństwo zbliżyło się do jadącej nieco wolniej Nysy, a kiedy Fiat prowadzony przez profesora znajdował się bezpośrednio za tym pojazdem, ten miał zacząć nagle hamować. Ale nie towarzyszyło temu zapalenie się świateł. Kierowca Nysy został przesłuchany po czterech dniach od wypadku, a jego dane zanonimizowano. Dodatkowo podczas przesłuchania nie zadano pytań o hamowanie kierowcy. Wielokrotnie w różnego rodzaju artykułach na temat Kaliskiego przywołuje się słowa premiera Jaroszewicza, który w reakcji na informację o wypadku ministra miał stwierdzić, że wykończyli generała. Niezależnie od tego, co było przyczyną wypadku, śmierć profesora spowodowała załamanie się prac nad nowymi metodami fuzji termojądrowej. Po wrześniu siedemdziesiątego ósmego roku zespół badawczy Instytutu przeprowadził jeszcze tylko jeden eksperyment. Następnie zespół badawczy rozwiązano, a pracę utajniono. Jak przekazywali w różnych wywiadach współpracownicy Gierka, po śmierci Kaliskiego najwyższe osoby w państwie pogodziły się z tym, że wszelkie plany na uzyskanie niezależności energetycznej poprzez ujarzmienie fuzji termojądrowej, niezależnie od tego, na ile były realne, musiały odejść w zapomnienie. Dodatkowo zima stulecia, która nawiedziła Polskę na przełomie lat siedemdziesiąt osiem siedemdziesiąt dziewięć, Uwidoczniła władzy, jak zapóźniony jest system energetyczny P R L. W sposób doraźny zostało to naprawione za pomocą gwałtownego zwiększenia produkcji energii z węgla. Na dwudziestej drugiej i dwudziestej trzeciej sesji R W P G w tych samych latach zdecydowano o rozwoju energetyki atomowej w całym bloku wschodnim. W czerwcu siedemdziesiątego dziewiątego roku Komisja Planowania przy Radzie Ministrów podjęła decyzję przedłużającą ważność decyzji podjętej jeszcze w roku tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym drugim, a dotyczącej wybrania terenów nad Jeziorem Żarnowieckim na miejsce budowy elektrowni atomowej, co pozwoliło nie zaprzepaścić prac wykonanych w pierwszych trzech latach dekady. W kolejnych latach ekipy Gierka i Jaruzelskiego podejmowały kolejne decyzje administracyjne potrzebne do rozpoczęcia prac nad budową elektrowni atomowej. W styczniu tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego drugiego roku Rada Ministrów podjęła uchwałę w sprawie budowy elektrowni jądrowej Żarnowiec, która to elektrownia miała się składać z dwóch bloków energetycznych typu W W E R czterysta czterdzieści. Zgodnie z planami pierwszy blok miał być uruchomiony w roku tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym dziewiątym, a kolejny rok później. Warto w tym momencie zaznaczyć, że pierwotnie Związek Radziecki był gotów zgodzić się na dostarczenie tylko jednego reaktora. Dopiero po zabiegach dyplomatycznych ze strony polskiego ministerstwa oraz decyzji, aby włączyć polski przemysł w realizację zadań na rzecz rozwoju energetyki jądrowej w państwach należących do R W P G, rozmowy przyniosły oczekiwane skutki. Do Polski miały trafić dwa reaktory, a polski przemysł miał zostać zmodernizowany i zacząć produkcję na rzecz elektrowni jądrowych. Widać to wyraźnie w planach budowy elektrowni w Żarnowcu. Oprócz przedsiębiorstw radzieckich w pracach miały brać również zakłady z Raciborza, Nysy, Opola, Kielc i wielu, wielu innych miast. Przy czym budowane konstrukcje nie należały wcale do błahych. Rozpoczęto w nim, rozpoczęto w nich pracę nad zbiornikiem awaryjnego chłodzenia reaktora, zbiornikiem kwasu borowego, wytwornicami pary, skraplaczami czy wymiennikami ciepła. W uchwale Rady Ministrów z końca osiemdziesiątego trzeciego roku planowane uruchomienie obu bloków przesunięto o rok, co było jednym z pierwszych sygnałów pogarszającej się sytuacji finansowej i zdolności wytwórczych w polskich zakładach przemysłowych. Dużym ciosem dla budowy elektrowni była również katastrofa w Czarnobylu. Dodatkowo obnażyła ona i tak niskie zaufanie społeczne i poparcie dla inwestycji władz komunistycznych w atom. Społeczeństwo nie ufało władzy, że dochowa wszystkich niezbędnych standardów i procedur zarówno w trakcie budowy, jak i podczas użytkowania nowej elektrowni. Mimo narastającego sprzeciwu społecznego latem tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego siódmego roku rząd zatwierdził lokalizację drugiej polskiej elektrowni w miejscowości Klępicz. Miała tam powstać elektrownia atomowa Warta. W pobliżu budowy nad Jeziorem Żarnowieckim coraz częściej dochodziło do protestów ruchów ekologicznych. Rozpadający się ustrój komunistyczny doprowadził do tego, że w drugiej połowie tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego dziewiątego roku budowa została praktycznie wstrzymana. Rząd Tadeusza Mazowieckiego podjął drugiego grudnia tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego dziewiątego roku decyzję o wstrzymaniu na rok budowy elektrowni jądrowej Żarnowiec. Niecały rok później władze zdecydowały o likwidacji Żarnowca w budowie. Elektrownia atomowa była wtedy wybudowana w trzydziestu sześciu procentach, z czego obiekty zaplecza były ukończone w osiemdziesięciu pięciu procentach.
W dokumencie sejmowym nie wykluczono wtedy budowy elektrowni atomowej korzystającej z nowych, zapewne zachodnich technologii, ale oceniono w nim, że przy posiadanych zdolnościach finansowych i przemysłowych nowa elektrownia zostałaby uruchomiona najprawdopodobniej dopiero po dwa tysiące piątym roku. Tak wyglądała energetyka w P R L-u. Zobaczymy, proszę Państwa, jak przyszłość zapisze nam historię energetyki atomowej w Polsce. Wygląda na to, że coś się rusza. Serdecznie zapraszam. Strategy and Future, Jacek Bartosiak.